Nazywam się Marcin Puziak i witam Was w kolejnym odcinku mojego wideobloga poświęconego kredytom hipotecznym. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o wadach i zaletach rozwiązania, jakim jest ustalenie malejącej lub też stałej raty kredytu. Nie jest tajemnicą, że wybór raty malejącej powoduje, że obsługa naszego kredytu jest tańsza. Ale dlaczego tak mało się o tym mówi? Otóż faktem jest, że rata malejąca jest rozwiązaniem tańszym, jednakże nie zapominajmy, że w początkowym okresie te raty będą wyższe. Ale po kolei, jakie są wady i zalety każdego rozwiązania? W rzeczywistości co dziesiąta osoba decyduje się na kredyt z malejącą ratą. Pytanie jest więc dlaczego? Powodem jest to, że w przypadku malejącej raty nasza zdolność kredytowa jest niższa. Jak to się dzieje? Otóż bank, obliczając naszą zdolność kredytową, bierze pod uwagę pierwsze raty, które będziemy musieli spłacać. W przypadku raty malejącej nasze miesięczne zobowiązanie będzie na wyższym poziomie niż w przypadku raty stałej. Stąd też popularność w wyborze stałej raty kredytu. W celu zobrazowania tej sytuacji posłużę się pewnym przykładem. Załóżmy, że bierzemy kredyt na 30 lat na 300 tysięcy złotych. Oprocentowanie załóżmy na poziomie 5,3% w skali roku. Gdybyśmy zdecydowali się na raty równe, musielibyśmy co miesiąc płacić 1660 zł. W przypadku natomiast rat malejących zaczynalibyśmy od 2150 zł, ale po 30 latach skończylibyśmy na racie w okolicach 840 zł. Jakie są zatem koszty i korzyści takiego rozwiązania? W przypadku rat malejących w całym okresie spłacilibyśmy 60 tysięcy mniej odsetek, tak więc jest się nad czym zastanowić. Rozwiązanie z malejącą ratą jest szczególnie korzystne, jeżeli stopy procentowe w gospodarce są niższe. To powoduje, że dostępność kredytu jest większa. Pamiętajmy jednak, że w przypadku raty równej za każdym razem będziemy początkowo płacili niższą ratę. Ale co to właściwie oznacza, że rata jest równa? Czy możemy spodziewać się, że ta rata będzie taka sama przez na przykład 30 lat? Otóż nie. W większości banki udzielają kredytu ze zmienną stopą procentową. To znaczy, że jest ona przeliczana zazwyczaj co kwartał i w danym kwartale płacimy tą ratę na równym poziomie. Jak wspominałem we wcześniejszych odcinkach, stopa procentowa, która widnieje na naszej umowie kredytowej, jest po części wynikiem zmiennej stopy LIBOR czy też WIBOR oraz stałej marży dla banku. Banki zazwyczaj będą przeliczały naszą ratę kredytu co kwartał, jednakże nie powinniśmy się obawiać zbyt dużych zmian w sytuacji, gdy gospodarka jest stabilna. Większe natomiast zmiany mogą mieć miejsce, gdy występuje kryzys taki jak na przykład w 2008 roku. Wracając do naszych rozważań, kiedy warto zamienić ratę stałą na malejącą?
Jeżeli po zapłaceniu raty stałej uda nam się jeszcze coś zaoszczędzić, wówczas warto zastanowić się nad podpisaniem aneksu do umowy i przejściem na system rat malejących. Jeśli nie, ewentualnie można tą kwotę oszczędzić. Najgorszym natomiast rozwiązaniem byłoby przejadanie tych nadwyżek. Z podobną sytuacją będziemy mieli do czynienia, jeżeli nasze dochody systematycznie wzrastają, na przykład w związku z tym, że nasza pozycja zawodowa się poprawia. Wówczas również powinniśmy zastanowić się, czy czasami nie przejść na system rat malejących. Dla przykładu, jeżeli byśmy skorzystali z systemu rat malejących, to po 10 latach spłacania naszego kredytu musielibyśmy jeszcze oddać 2/3 zaciągniętej kwoty, natomiast w przypadku rat równych zdecydowanie więcej. Skąd wynika ta różnica? Otóż w przypadku systemu rat malejących inaczej oblicza się raty miesięczne niż w przypadku rat stałych. W przypadku rat malejących każdego miesiąca spłacamy taką samą część zaciągniętego kredytu i część odsetek, natomiast w przypadku rat stałych na początku w większości spłacamy odsetki, a dopiero później zaczynamy spłacać faktyczną kwotę zaciągniętego przez nas kredytu. Miesięczne raty w systemie rat malejących i stałych zrównują się po około 1/3 okresu, na jaki zaciągnęliśmy nasz kredyt. Tak więc system rat malejących początkowo powoduje poważne uszczuplenie naszego budżetu, ale patrząc na sprawę globalnie, kosztuje nas to mniej. Dobrą wiadomością jest to, że praktycznie żaden bank nie będzie robił nam problemu przy przechodzeniu z rat malejących na stałe czy też na odwrót. Wystarczy do tego jedynie podpisać aneks. Podsumowując, rata stała, wyższa zdolność kredytowa, niższe raty miesięczne, ale za to większe odsetki do zapłacenia na przestrzeni całego okresu kredytowania, no i wolno malejące całkowite zadłużenie. Natomiast rata malejąca, niższa zdolność kredytowa i początkowo wyższe raty miesięczne, ale mniej odsetek do zapłacenia na przestrzeni całego okresu kredytowania oraz szybsza spłata kredytu. To tyle, jeżeli chodzi o kwestię malejącej czy też stałej raty kredytu. Z pewnością macie jeszcze wiele pytań dotyczących kredytu hipotecznego, stąd też zapraszam Was do oglądania moich kolejnych odcinków.